Hej, hej, hello, siemaneczko wszystkim, z tej strony Power, witam was ponownie w Splinter Cell Conviction. <clears throat> I tak, em, uzupełniłem sobie moje ukochane gadżeciki, czyli zdalnie detonowane miny, od razu je ulepszyłem, mają większy promień zasięgu, czy tam rażenia. Jak... Poczekajcie chwilę. Ja pierdolę, jak człowiek sobie drzwi kurwa nie zamknie, to mu będą wparowywać do pokoju tak znienacka. Boże, jak się przestraszyłem, tu się człowiek skrada. Bo przejebałem przez papierki. Haha, śmiesznie. A, tu są znowu lasery. No, tu już chyba nie ma ludzi. A ktoś się tu drze ciągle. No, zakładam, że tak się będę czuł bezpieczniej. Nie wiem, tu mogę sobie przejść przez te drzwi, ale czy to mi coś da? Poza faktem, że mogę sobie, wiecie, zniszczyć źródła światła oczywiście, nie? Szczególnie, że tu cały czas coś świeci. Dobra, zrobiło się w miarę ciemno. Lubię, jak jest ciemno, no. Poniszczmy wszystkie zatem. Wszystkie źródła światła, jakie kurwa są. Nie wiem, co się przejmować amunicją. To jest o tyle śmieszne w tej grze. A teraz patrzcie, no tutaj są te lasery. No tych tutaj sobie nie przejdę, no chyba w żaden sposób. Chyba że jest tam opcja wskocz na górę. No jak to tylko przejdę, to mnie działko rozjebie i chuj, no. Eee... Nie wiem, po co miałbym wyważać drzwi? No wolę jak jest ciemno, bądź... No kurwa, sam trafże to. Nie wiem, do tego telewizora mogę sobie strzelać, ile dusza zapragnie, a jemu nic chyba nie będzie. Dobra, tutaj mogę sobie hopsać, nie? Okej, okej. No co dalej? Dalej mogę wejść tam na górę, nie? Um... To też trzeba sobie wyczaić taki dobry moment w sumie chyba na to. Na przykład teraz. Aha, dobra.
Okej, to sobie dojeżdżę do jakiegoś momentu. Czy do końca pokoju? Nie no, chyba tylko do momentu. Dobra. To tak w miarę na luzie, nie? Teraz to mi przeleci nad głową i mogę iść dalej. <laughs> Jakieś proste te lasery, no. Może już myślałem, że w to wejdzie, kurwa, jak ostatni, kurwa, gamoń. Wolę sobie zrobić ciemne przejście. Nie wiem czemu, tak jakoś mam, no. Teraz mogę sobie, wiecie, no, zapuszczać skana co chwilę. Tylko nie wiem, czy to ma większy sens. Ktoś tu jest w ogóle? No wiecie, odgłosy, odgłosy sugerują, że są tu jacyś ludzie. No tam się jeden, kurwa, znalazł. Tam gdzieś jest drugi.
Still in our building and he's on the loose. I repeat, Fisher is on the loose.
Dobra, jednego nie ma. <laughs> Jakieś lubię tak, wiecie. Bding. Głowa. Nie ma gościa. To jest chyba szyba ogólnie, czy nie?
Mother cow!
Dobra, to im chyba dało trochę do myślenia.
Contact, repeat, no contact! Gotta get this asshole! Got away, shit! Stay alert. What? Whoa! Cover that position! He's gotta be there!
Hmm.
Can't get a visual on Fisher! Better stop him or he's...
Dobra, jeszcze dwóch tu idzie, co? To nie, czy to jest dwóch takich...
Take out the target, I'll keep you covered! Got you now, Fisher! Can't see the hostile!
Czy oni wiedzieli, że tu jestem, nie? Dobra, przeładujmy powoli, spokojnie, niech się jeszcze ten skan puści. Dobra, chyba na razie mogę się przemieszczać bezpiecznie. Takie mam dziwne wrażenie, że mogę. Nie, mogę tu wskoczyć, coś zrobić?
Jest pytanie, jak tam wejść, co? No tutaj no też te szyby trochę były takie, wiecie, mylące, nie? Bo... Znaczy, mylące. Zróbmy delikatne zaciemnienie. Kurwa, nie wiem dlaczego. Wolę, jak jest ciemniej niż za jasno. E, giń. Giń źródle światła. Monitory strasznie świecą. No to jakieś przejście ciekawe, czy mi się wydaje? No jest tu coś ciekawego. Aż to świeci w ogóle od tyłu. Tutaj można było sobie wejść się schować chyba. Idzie coś pokminić. Ja tak poszedłem trochę w stronę YOLO, ale nawet to zadziałało, nie? Ech. O, bang. Dobra, tam jest podświetlenie już tylko na tył. Tutaj jeszcze te, te telewizory tu jeszcze świecą. Patrzcie, ile to jest w ogóle świateł. No nie, no Boże, pomocy. Dobra. Większość świateł nie żyje. Tędy przejdę, nie przejdę. Okej, tu było światełko jeszcze, jeszcze, kurwa, w ogóle tak... Jaki jest sens montowania niebieskiego oświetlenia? Nie wiem. Nawet exit zgaszę, a co? Po co ma świecić mi tu? Jest tu kto? No pewnie, że ktoś tu kurwa jest. Pytanie, czy tylko dwóch było, czy... W miarę, w miarę chujowo sobie wskoczyli. Ja tu będę gasił oczywiście wszystkie światła, jakie tylko napotkam na drodze, nie? Hmm, ciekawe, czy jest w ogóle opcja zmiany, wiecie, ręki, nie? Żeby sobie z lewej strzelać. Tak mi się trochę wydaje, że czasami troszeczkę wygodniej by to było, nie?
Nie wiem dlaczego, coś mi tu mówi, żebym się poruszał raczej po coverach. Hmm. Nic mi tu nie wyskoczy? Ja w to nie wierzę trochę, ale... I co z Cisco? Hmm. Hmm. Tak mm, trochę... Mm, zawiewa product placementem jakimś.
So tell me about Sarah, Grim. Tell me why you lied to me.
It was Lambert's call, Sam. He thought he was protecting you.
No.
He had a recording system set up in his office. Everything that went on in there, he saved. Before New York, he gave me the access codes. The files can only be triggered on site and only by me. This is what he had to say about Sarah.
Sarah Fisher? I'd received reliable intelligence of a credible threat against her, one coming from a mole inside Third Echelon. The threat against Sarah would be used in an attempt to leverage Sam. Sam would then be compromised, and I couldn't allow that. So I made the hard choice. I faked Sarah's death, taking her off the playing board. Without her, Sam would be free to act as he needed to. He'd suffer, but she'd be safe. The rest was details. Preparing a new identity for Sarah, securing her. Excellent work there, Anna, and keeping her hidden. Then used that despicable creature, Kobin, to provide a body that could stand in for the girl. And then I lied to my best friend. Told him his daughter was dead. Took advantage of his grief and used it for Third Echelon's purposes. And the saddest part of this, I never uncovered the mole. The danger to her and to Sam is still out there, which means this has to stay hidden. You and I know. That's all. Perhaps someday.
On ma jakieś ciekawe rozterki sam teraz.
Sam. Sam! Sam, listen to me. Sam!
What?
You have to listen to me. What's done is done. But right now, I need you. I need the Sam Fisher I worked with.
Haven't you heard? He's dead! Just ask my daughter.
Sam, please! My analysts have worked through the rest of the data that you got from White Box. We know what they're doing, and we can't stop it.
Then what do you need me for?
They've got three directional E M P generators in place. When they go off, the pulses will blanket the entire metro area. Optimal coverage pattern predictions place one of those three at the old city reservoir site. You need to go there and disable it.
Why should I?
Because that's the one that will hit Sarah's apartment. And if you stop it, you can save her from what's coming after.
And the other two?
There's only time to go after one. So go, save your daughter. I was never holding her. That was just a bluff to get you in the game. And for whatever it's worth, I'm sorry.
What about you?
I'm going to the White House with Tom Reed, and I'm going to try to save the president. Maybe I'll see you there.
Hmm. Jezu. Wyczuwam, że teraz się będą tu działy ostre wiksy, jak będę chciał stąd wyjść. Nie wiem czemu.
Fisher! No contact on target in sight!
Dobra, ten nie żyje. Ten oberwał. Ten nie żyje. Jeszcze jeden tu gdzieś się kryje. Czy nie? Czy dwóch ich było? Hmm. Wydawało mi się, że było ich trzech. Ale skaner tego nie widzi. Czy co, ja sobie przejdę z tej strony może? Eee, wydostań się przed zniszczeniem. Kurwa, nie mówcie mi tylko, że ja mam jakiś czas, nie? Dobra, no był tu trzeci bąbel jednak. Dobra, ja sobie może z tym skanerkiem sobie trochę...
Attention all personnel. Protocol twenty-three nineteen is now in effect. Site cleanup and data sterilization has begun. All personnel must reach minimum safe distance of one hundred yards from the building immediately.
Sam, Reed launched Protocol twenty-three nineteen. Get out of there, now!
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Kurwa, patrz, to jest zaznaczenie sonarem. Oj, o tym to ja nie wiedziałem.
Ale już nie, już nie mam fajnej likwidacji niestety.
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Oni są gdzieś za ścianą. Hmm. Nie wiem, tu mi się coś zamyka, ale...
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Czy ja ich mogę tak sobie likwidować teraz? Jestem w jakimś, nie wiem... Yy, rage coś, kurwa, ten teges, nie?
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Hold up! Let the target come to us. Whoa!
Dobra. Kolega padł.
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Powoli, spokojnie. On jest tam za ścianką. Ej, sprytnie schowany koleżka, co?
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Dobra, nie ma bombla.
Not good. Payback time! Stand down! Jesus Christ!
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Dobra, nie, nie wiem, co ja narobiłem w tym momencie. Nie tak miało być, ale dobra. No, ja wcisnąłem F zamiast E i tak, tak poszło jakoś, no.
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in
Dobra, chyba, chyba na razie mogę sobie iść w miarę spokojnie. Mogłem. Czasu. Pojawiają się dosłownie ludzie znienacka, to mnie trochę boli.
Damn! Holy!
No, on jest w jakimś dziwnym rage'u, jak,
Warning, twenty-three nineteen is now in effect.
jak tylko się ktoś pojawia, to on ich likwiduje, nie? Ma likwidację ciągle na dwa cele.
Subject! Fuck me!
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Fisher's old, but he still got it. He knows all the tricks. Fisher, move!
Dobra, tego, tego nie wiem, za cholerę jak on go zdjął.
No contact! Repeat, no contact!
Dobra, no jakoś, jakoś on sobie ich ściąga, nie?
Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Dobra, tu coś chyba mi pomogło. Ewidentnie. Jakieś eksplozywy. Dziwne wiksy się tu dzieją, powiem wam szczerze. Trochę, trochę się tego boję.
Warning, Protocol twenty-three nineteen is now in effect.
Nie, to, tu jest jakaś winda, okej.
So now Sam knew everything. Knew that the best friend he'd murdered had betrayed him for the best reason in the world. Knew that the thing he'd helped Lambert build needed to be utterly destroyed. He was his own man now, and all his ties to his old life were gone. Except for Grim. She called me to call in a favor. It was too late to go for the other E M Ps, but she did want me to go get Sarah. Sam deserved that much, at least. Meanwhile, she'd be at the White House doing whatever the hell she thought she could do there. So, I said yes. No way I was gonna leave Sarah down there for when the shit hit the fan. And I wasn't gonna abandon her father. Not even when he just waded in and started beating answers out of people. Then again, that was pure Sam. Pure Sam when he got mad.
Znaczy, ciekawe, ciekawe jak teraz jest z tymi likwidacjami, czy one są takie mm, mech, ten, teges, czy... Dobra, tu znowu widzę jakieś kurwa w chuj zjebane korpo. Eee... Przesłuchaj oficera Black Arrow. Eee, zajrzyjmy do skrytki z bronią, może sobie coś wiecie. Mm, uzupełnione gadżety, spoko. To już chyba nic nie mogę ulepszać niestety w tym moim pistoleciku. Tutaj mam jakieś, ale wolę ten. Broń dodatkową z tłumikiem oczywiście. To jest jakiś kałaszek, jest jakiś takiś, nie? Eee, czy on jest lepszy od tej M P pięć? Kurwa, dlaczego? A, no dobra, bo tu jest w dół. No jest lepszy. I mogę mu założyć tłumik, nie? Dobrze, fajnie wiedzieć. Jest jakaś strzelba, tu jest coś jeszcze nieodblokowane. To mam... E, zdalnie detonowana mina, okej, dobra. Wszystko mam uzupełnione. No mamy jeszcze dziesięć minutek jakieś. No fajnie by było sobie, wiecie, no coś tu jeszcze porobić, nie? Przepraszam najmocniej. Niestety, no jakiś dziwne katarsis mnie dopadło, no. <clears throat>
Target's here! Motherfucker!
Hmm, chyba niedobrze.
Hey! Try, hotshot.
Chyba bardzo niedobrze. <laughs> Trochę nie tak miało być po cichu.
No i mnie zajebali. Kurwa, ej, nie wiedziałem, że mnie tu widzą. <laughs> Eee, mogę jeszcze raz sobie broń wybrać. O Jezu. Pistolet mam wybrany, tylko chcę mieć ten karabinek. <laughs> A reszta się chyba uzupełniła w miarę. Gdzie tu muszę bardziej uważać, no. Ba- bardziej za krzaczkami iść, tak, tak, coś w ten deseń, nie? No i tutaj od kamyczka do kamyczka.
How's this stuff going anyways? One of the checkpoints downtown.
Raczej wątpię, by udało mi się na odległość niszczyć źródła światła.
Just take a truck, you park it sideways to block the street, you put a couple guys with guns there. Sure.
Dobra, mamy czterech bombli, trzech stoi blisko siebie.
Back truck, while they run it. Those
Zakładam, że tego na upartego mógłbym zdjąć. Tego nie mogę zajebać tylko, nie?
Every time you pick up a fucking crate, it's like you gotta go back into the jungle and you gotta take us with you. Just eat a big meaty bowl of shut the fuck up, okay?
Nie chciałbym podchodzić za blisko.
Fine. Whatever.
No, no tam stoi bąbel jakiś, tam też ktoś jest.
Talks a lot.
Dobra, jest ich więcej. No skaner niestety nie widzi wszystkiego.
Fog you ain't working. Still going. I'm just gonna wait for him.
Whoa!
Got a disturbance here. Hang on while I investigate.
Man! You ain't running like a pussy, Fisher!
Eee.
You're gonna wish you never messed with me! Funny? Go got it! Yeah!
Dobra, gincie frajerzy!
Go time!
I'm reloading! Watch your ammo!
Target is not
Niestety te, ten do mnie strzela, ale ja go zabić nie mogę.
Reloading! Hang on!
Mogę zabić jeszcze tylko tego bąbla.
Over with, bitch!
I to co najwyżej. <laughs>
Fuck! I don't have time for this! You think I'm just gonna walk in?
Wiecie, no mógłbym tu wejść jakoś, nie wiem, pewnie po cichu, ale mi się kurewsko nie chciało kombinować, no.
Do I look stupid to you? I see you, Fisher! You can't hide from me! Give it up, man! I'm not falling for it! Guess again, asshole! No way am I going in there!
No. Dobra, poniszczyliśmy sobie źródła światła jakieś.
Nice try, motherfucker! You're done! You hear me?
Kurwa, no i mnie zauważył.
No, no fucking way, not now!
A, prze-, przeładowanie.
You think I'm just gonna walk?
Nie teraz. Dobra, on sobie tam strzelam, sobie wiecie. Postaram się, wiecie, żeby on nie patrzył się na mnie.
Do I look stupid to you? No way am I going in there!
Dobra.
Guess again, asshole. No, fuck, I don't have time for this!
Dobra, mamy przesłuchanie zatem.
Tell me what I need to know, and I might not snap your neck.
Fuck you. I'm not afraid of you, Fisher.
Wrong answer.
Hmm. Przesłuchaj.
That's a weaponized E M P over there. How do I shut it down?
Don't know. And even if I did, I wouldn't tell you, asshole.
Funny. Now, tell me what I need to know.
Hmm. Bang. O!
I don't know anything else. Oh, I swear.
Stop wasting my time.
O! I przybił go do ciężarówki nożem.
You don't. Who does?
Ała.
Oh! Scientist! Brought over by Prentice. Inside the warehouse. Oh. Gonna be disposed of after the E M P goes off. She knows.
You don't say.
Hmm. I zostawiamy go tutaj tak, nie zabijamy gościa, co? No dobra. Mm. Wiecie co, sprowadzam się do tego, żeby zakończyć sobie tutaj odcinek. Ciekawe, czy goście z Black Arrow też mają te fajne, e, te fajne gogle wizyjne, nie? So, gogle sonarowe, czy jak, jak one się tam nazywają. E, no tutaj widzę, że jak się wychylam tylko, to mi się pokazuje ten celowniczek. Wiecie co, z Black Arrow jest przejebane. Wydział trzeci to był pikuś, tak szczerze mówiąc. Dobra, widzę, że mogę tu sobie jakoś wejść przez to, nie? E, ale wejdziemy sobie tu w następnym odcinku, powiesimy za oknem. Także dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, bye bye.